Oh,
Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z dwudziestym pierwszym odcinkiem z serii Shrek Forever.
Tanith Bazoo, Liva, T V, Javina, Lima, Lashu, Jordan, Apollo Sobi Zabao, Apollo Java, Okinigame, Omove, Bepete Pelta, Kumiao Boucharp Sposhim,
Otóż dzisiaj mamy wielki dzień, ponieważ Gówniak oraz Afrodyta biorą ślub. Przed samym ślubem jeszcze wyprawimy urodzinki naszym dzieciakom, czyli Doris oraz Rumpel. Będą już nieco większymi dzieciakami, więc damy im jakieś fajne ubranka na ślub. Czemu kicia pijesz wodę? Weź yy, gówniak to napraw. Oraz jeszcze będzie pewna niespodzianka podczas ślubu, ale to yy, dopiero się dowiecie, o co chodzi na samym ślubie, tak żeby nikomu nic nie spoilerować.
Davy Sarpinario, Rinka Shalbo, Kobani, Wisani, Oribine Campamita, Quar, Ah, Vergaba, Opa, Zopi, Bo, Flash, Reba, Naya Flu, Okinigame, Omu, Ro, Wafrani Bayumi, Tibu Anamop, Queba Vimp Zifri,
Nasza rodzinka tutaj już od rana sobie śniadanko robi, yy, przygotowuje się już do ślubu. Yy, mają chyba jakieś fajne ubrania przygotowane, bo im kiedyś dałem, więc chyba nic nie będę im nowego dobierać. A Gówniak i Afrodyta to oni automatycznie dostają jakieś ubrania na ślub, czyli suknię i garnitur, więc o to się martwić nie muszę. Jedynie jak będziemy organizować już same wesele, to tylko wybierzemy jakieś miejsce. No. Aha, dobra, ja tam kliknąłem, żeby to się samo naprawiło, więc weź to wytrzyj, bo Wiesiek będzie zaraz cały mokry i nam tutaj całą kuchnię zabrudzi.
Kulak Zer, Tabas, Ulak, Yemful Apollo Chop,
Gdzie jest nasza kicia? Yy, tutaj siedzisz. Jesteś głodna czy coś? Może damy ci jedzonko, bo widzę, że tutaj jest dość pusto, więc gówniak skoro tutaj stoi.
Bane, Chu, People,
Yy, napełnij i yy, miskę i zawołaj kota w butach. A ta druga miska, ona chyba jest pełna, więc czemu Wiesiek stąd nie chce jeść? Mogę ci kliknąć? Yy, opróżnij. Może zawołaj go, żeby zjadł, żeby nie było, że jest głodny. Dobra, teraz je, jak mu kliknęliśmy. Yy, trochę późno, tutaj za to się zabieram, ale lepiej późno niż wcale. Konkretnie niech tutaj każdy przyjdzie poćwiczyć sobie, bo oni strasznie wyglądają, strasznie przytyli, więc trzeba o nich zadbać. Więc przed weselem chociaż troszeczkę <laughs> będą lepiej się prezentować. Yy, Ferguson jest w szkole, więc trudno. Afrodyta, może przyjdziesz... O mój Boże, Shrek, co ty masz za strój sportowy? Weź się pokaż. <laughs> O, już pot z ciebie leci. Ona jakoś źle nie wygląda, ale skoro mają teraz rodzinne ćwiczenia, więc niech ćwiczy.
Gówniak to jemu bardziej by się przydało schudnąć, ale niech na razie mięśnie poćwiczy, bo starzy zajęli mu bieżnię. Eee, jeszcze Karynka jest. Coś robisz? Nic ciekawego. Mi się zdaje, że macie pustą lodówkę, więc coś byś ugotowała. O Jezu, nawet brudnych talerzy tam nie ma. Gotuj, może weź coś na obiad, ugotuj. Jajecznica z bekonem, osiem sztuk. Tak, żeby każdy miał jakieś zajęcie. Jak dzieciaki. Doris y, śpi, Rumpel nie śpi, ale też nie płacze, więc jest git. Co cię boli?
Oh, in a bar.
Już się zmęczyłaś?
Ulak. <laughs> Stornaflay.
Więc skoro już y, masz dość, to może tutaj karm go z butelki, przewiń go, żeby zaraz tego nie potrzebował, więc teraz możesz się tym zająć. Jak wam idzie, to jak gówniak skończysz to, to trochę sobie pobiegasz, tak żebyś trochę kilogramów rzucił przed samym weselem, żebyś zmieścił się w garnitur. Aha, widzę, że Doris także się już obudziła, więc nią także możesz się zająć. Karmi ją, może przytul i na wszelki wypadek jeszcze ją przebierzesz. Jak u was? Nie widzę żadnej różnicy.
Ebanabe. <laughs>
Co masz za problem?
No.
Już?
Dimpa Yadish.
Dobra. Shrek jest zmęczony, bo jest zbyt stary, żeby tyle ćwiczyć. Ty możesz sobie jeszcze pobiegać dla zdrowotności. Już? Już nie płaczę? No i bardzo dobrze.
Jorn.
Jeszcze na wszelki wypadek może zajmij się nim. Może przytul go, nakarm go na wszelki wypadek piersią, tak żeby znowu zaraz nie płakali. Czemu ty, Karynka, stoisz i się patrzysz, jak gówniak biega? Idź pobiegaj sobie, bo też by ci się przydało trochę kilogramów rzucić. Gówniak, jak widać, stara się. Yy, Ferguson zaraz powinien wrócić ze szkoły i ten on też sobie podćwiczy. Shrek, ty dzisiaj zmieniasz te ubranie jak szalony. <laughs> Kicia jak się rozłożyło, jak śpi. No po prostu nie mogę. Weź mi ją pokaż w przybliżeniu. Kiciusiu, jaki ty piękny jesteś. Trzeba zrobić mu selfie na pamiątkę. Dobra, mamy to. Ferguson wrócił. A, Shrek pierdnął. Ferguson, ty najpierw zrobisz lekcję i potem pójdziesz ćwiczyć. Masz tutaj akta urodzenia dzieciaków. Ym, oni dostaną pokój tutaj na górze. Akurat jest dwuosobowy, więc te akta mogę dzieciakom tutaj powiesić. Bo za jakieś dwie godzinki wyprawimy im yy, urodzinki. Albo w sumie zaraz bym mógł wyprawić. Ty jesteś tutaj, a gówniak, tak jak skończysz biegać... Aha, zaraz ci się skończy higiena. To ja bym tutaj na ciebie kliknął kody, żebyś nie tra- żebym nie stracił na ciebie dużo czasu. Kody uszczęśliw dziada, żeby zaspokoić jego wszystkie potrzeby. I chodź tutaj.
A, już ma brudną pieluszkę. Przemień jej. I ty też tutaj chodź, ponieważ yy, postarzymy ich i rodzice to zrobią w tym samym czasie, skoro są bliźniaki. Idziesz, Afrodyta? Dobra, biegnie. Yy, chodź bliżej. Dobra, zatrzymujemy, żeby mi nie uciekli. Yy, pierwsza się urodziła Doris, więc tobie kliknę szybciej. Postarz ją. Jest? Dobra, jest. I teraz mogę kliknąć yy, Rumplowi, Rumpel, Rumpel, postarz. No i jak będziecie wyglądać, dzieciaki? Yy, te włosy ma takie krótkie jak chłopak. Yy, cecha, cecha może niech będzie yy, rozrabiaką. Oczywiście są cechy tymczasowe dla dzieciaków, później one się zmienią, jak będą dorosłe. A tobie możemy dać yy, ciekawy świata.
Bene Belpo.
Ty masz, ty masz skórę po matce. Taką bladą.
Lungy E. Moino.
Opierdzielone.
Oh.
I każdy z nich jest rudy. Czemu ty do wód skaczesz w las? Ty duchu.
Oh, oh,
Nie no, chyba najgorzej nie wyglądają. Weź się pokaż z bliska. No dobra, z twarzy wygląda jak dziewczynka, ale trzeba jej taką fryzurę dać. A ty? Trochę jak jakiś rudy wampir. Bez kitu. Ta blada skóra. <laughs> Ty lepiej wyglądasz. Dobra, to lecimy ich przebrać i dać im jakieś stroje, ponieważ mamy tutaj w Simsach szesnastą trzydzieści, a o siedemnastej już wtedy będziemy mogli ruszyć z weselem. Tak się prezentuje Doris. Otóż jestem bardzo zaskoczony, że ona ma fioletowe oczy i zobaczcie, jak to fajnie przy niej wygląda. Pierwszy strój taki codzienny jest nawiązaniem do kota w butach, czyli ma tutaj kotka. Dalej mamy tutaj oficjalny strój do snu, imprezowy, do basenu, na gorące dni oraz na zimowe dni. I teraz lecimy do Rumpla. Jestem zaskoczony, jak Rumpel dobrze wygląda, ale ogólnie pod tym względem, że ma taką dość charakterystyczną urodę, bladą skórę, oczy ma takie ciemnoczerwone, no taki bordowy oraz ma brwi po Shreku, czyli po dziadku i tak samo yy, gówniak ma te same brwi, więc takie zaskoczenie. To jest jego codzienny strój podstawowy. Tutaj mamy oficjalny, yy, do snu, imprezowy. Dobrze mu te włosy nadpasują. Dodatkowo tutaj jeszcze mamy do pływania strój na gorące dni i na zimowe dni. Przyszedł już ten czas, żeby zaplanować w końcu wesele. Oczywiście musi być to wydarzenie yy, prestiżowe. Dobra, mamy zaznaczone, lecimy dalej. I teraz wybieramy gości. Musimy jak najwięcej tej osób zaprosić. Nawet doktorka znasz, który odbierał poród. Ciekawe. Bierzemy tak. Mamy wszystkich, mamy.
Ktoś to będzie gotował, więc wynajmijmy kogoś. Jedną osobę do baru i jednego muzyka. I wybieramy te miejsce na wesele, gdzie Shrek z Fioną mieli ślub, tylko... O, to jest właśnie to miejsce, więc szybko znalazłem. Dobrze pamiętałem, że to gdzieś na dole jest. Jesteśmy już na miejscu. Wy czemu tutaj stoicie, nie mam pojęcia. Eduardo, co ty masz za okulary na sobie? Jakieś różowe pierścionki. Ym, czy ja tobie, gówniak, przypadkiem nie kliknąłem, żebyś poszedł do środka? Ym, dziękuję za radę. Co było za typiara? Nie wiem. A ona jest tutaj barmanem. No w końcu. Możecie sobie zamówić drinka. Wam kliknę, żeby to było szybciej, czyli zamów jedzenie, yy, zamów drinka, niech będzie ulubiony, bo musicie trzy razy coś wypić. Gdzie jest Fiona? Na kiblu. Jak wrócisz, to sobie zamów też ulubionego drinka.
Susu.
Yy, tort by się przydał. Yy, ja wolę sobie tort zrobić sam, ponieważ będę mógł yy, w niego sobie kliknąć. Więc tort zrobi w międzyczasie Karynka. Gotuj i mam nadzieję, że umiesz biały tort. Dobra, możesz go zrobić. Więc zostaw tego Shreka. Idź zrobić nam torcik. Rumpel sobie chodzi. Tutaj jest Doris. Dokupiłem im tutaj radio, ponieważ e, nigdzie żadnego nie było i była tutaj trochę stypa, bo nic nie grało. Torcik mam zrobiony, jest z figurką i kliknąłem tutaj moim simom, żeby poszli już oglądać wesele. Ferguson, ja tobie kliknąłem? Nie kliknąłem, więc dawaj tutaj. Dokładnie tak. Dodałem na chwilę do rodziny tutaj Edwarda, ponieważ mam pewne plany co do niego, ale do tego zaraz przejdziemy, bo najpierw musimy tutaj dojść do ceremonii. Czy oni już idą? Dobra, oni sobie przybiegną, więc weź ślub z Afrodytą. Zaczynamy.
Ah, Shuno.
Weźmy jeszcze sobie ładny kadr.
Yara.
Karynka, gdzie ty uciekłaś? Nie wiem, gdzie ta Karynka pobiegła. Kliknąłem jej, żeby przyszła oglądać. Reszta gości już przylazła.
Nizak Farobe?
Trzeba jeszcze ładnego screena na pamiątkę zrobić. I na miniaturkę oczywiście. Dawaj mu ten pierścionek.
Padola. Sipoma Wambasi Naloyo.
Oh, Brashu.
No, teraz Karynka dopiero biegnie. Ferguson jak tam tańczy.
Jeannie Hanra.
Leci pierścionek?
Yappa Morphlere.
Leci.
Oh.
Arb.
No i mamy to.
Czy te fajerwerki same wystrzelą, czy ja muszę je kliknąć?
Oh, <laughs> Karonga.
Serio nie mogę na nie kliknąć? Ale jaja, no czemu tak? Dobra, więc lecimy teraz pokroić torcik. Niestety jak dodałem tutaj Edwarda do rodziny, to mi tutaj się pomniejszyły te okienka ich tutaj wyboru, ponieważ przez te mody tak to jest zrobione. A szkoda. Gówniak musi jako pierwszy pokroić tort. Zdejmij im figurkę, nie, pokrój tort. Te chipsy, co one tutaj robią? No dobra, już się zabrałaś. Nie ma kto robić sobie selfie w drzwiach, żeby inni nie mogli przejść. Ferguson, mam nadzieję, że to nie jest twoja praca domowa. Nie, to nie jest twoja praca domowa. Gdzie jest moje małżeństwo? Halo? Macie pokroić tort. Dobra, tutaj idziesz.
Boya.
Rumpel, czemu pobrudziłeś tam? Ogólnie Rumplowi zmieniłem imię na samo Rumpel. Te jego pełne imię było trochę takie wkurzające, tak szczerze mówiąc. Śpiewają mu, jakby miał urodziny. Teraz y, musisz nakarmić Afrodytę torcikiem.
Helga Das Blurva.
Otwórz ryja. Puste widelce tam zupełnie były. Już to tyle? Myślałem, że będziecie rzucać się tym tortem czy coś. Zjedz coś, podziękuj gościom za przybycie. Więc ty, yy, Afrodyta, możesz podziękować yy, za przybycie. Bierze tutaj jedzonko. Mm, może weź kawałek. Tutaj Fiona ze Shrekiem też niech po kawałku sobie wezmą. Weź kawałek i jeszcze niech weźmie sobie Karynka, żeby nie była głodna. Niech zaręczeni się pocałują. Kolejne zadanie, więc dobieramy się tutaj. No w końcu się pocałowaliście. Które wyglądało, jakby Afrodyta mu wyssała gila z nosa. Dobra, wszystkie cele yy, wesela mamy zrobione, więc jest git. I teraz przyszedł moment na wielką rzecz. Konkretnie, yy, gdzie mamy Edwarda? Otóż Eduardo czekał właśnie na wielkie wydarzenie, ponieważ dzisiaj właśnie na weselu postanowił oświadczyć się a, e, naszej tutaj Karynce. Czy ona się zgodzi? Wyjdzie za niego? Zgodziła się. Nie ma to jak przyjść na wesele, gdzie się dowiaduje, że za niedługo będzie kolejne wesele. Stara jest zmęczona i poszła spać. Mówi, ja już mam dość tych wesel, tych zaręczyn. I poszła sobie spać. Dokładnie tak. I mamy tutaj kolejną um, parę. I Eduardo właśnie w tym momencie zostaje w naszej rodzince. I muszę mu jedynie zmienić stroje na jakieś takie bardziej normalne. O, jak tutaj Doris się przytula do wujka. Chyba bardzo się polubili z tego, co widać.
I ona w sumie wygląda normalnie jako dziecko, więc chociaż ona jedyna może będzie jako dorosła bardziej taka normalna niż pokrzywiona po Shreku. Yy, jemu dopiero ubrania dodamy, jak wrócimy z wesela do domku, bo wesele się powinno skończyć a, za dwie simowe godzinki, więc mamy już drugą w nocy, więc do czwartej tutaj zostaniemy na tym mm, weselu. Co wy tutaj robicie? A patrzycie się na rumpla. Tak, wiem, jest przystojny. Goście muszą sobie sami sałatkę robić, ponieważ mój kucharz, którego zamówiłem, wcale nie przyszedł, więc dobrze, że ten tort sobie sam zrobiłem. No trudno się mówi. Te fajerwerki szkoda, że nie zadziałały. No trudno. Yy, tutaj już mi miga, że wesele się zaraz skończy, więc w sumie yy, skończymy je szybciej, żebyśmy mogli już wyruszyć z powrotem do domku, bo i tak już wszystkie zadania zrobiliśmy, a mamy już tutaj trzecią godzinę, więc wracamy na chałupę. Eduardo, teraz się przyzwyczaj, bo będziesz mieszkał na bagnach i od razu musimy dać ci łóżko razem z Karynką, czyli przejmij na własność i od razu możesz iść spać, albo w sumie najpierw bym ci zmienił stroje tak, żeby mieć ten fakt z głowy. Muszę przyznać, że jego wygląd także bardzo mi się podoba. Nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń. Taki jest jego codzienny strój, taki podstawowy. Jeżeli chodzi o twarz, to skróciłem mu nieco włosy, ale nadal ma trochę w takim swoim stylu. Brwi mu nie ruszałem i jedynie jego wąs trochę zmienił się w taki trochę mniejszy zarost i trochę na brodę wlazło. Dalsze stroje tutaj mamy oficjalny, da, potem mamy sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, na gorące dni i tutaj na zimowe dni, więc całkiem spoko się prezentuje, więc Karynce się jakiś ładny tutaj typ trafił, więc spoko jest i lecimy tutaj już na bagna. A dzieciaki już zaczynają bałagan robić, więc już się zaczyna, skoro już mamy nieco starsze dzieci. I tutaj widzę, że reszta także bałagani, pozostawione jedzenie na stołach, brudne talerze. Karynka z Edwardem idą na barabara do łóżka, ale takie bezpieczne, więc na razie nie będą mieli dzieci, oby, bo na razie tutaj mamy dość dużo osób w rodzinie, więc trzeba trochę się tu wstrzymać. Oni zaraz pójdą sobie trochę poćwiczyć, żeby trochę schudli. I plany na następny odcinek jest taki, że wyruszą na trzydniowe wakacje. Jednocześnie te wakacje będą dla Afrodyty oraz dla Gówniaka miesiącem miodowym, czyli trzydniowe wakacje w lesie, bo wyruszymy pod namioty na ognisko do granitowych kaskad, więc tam także będzie dość ciekawie i to będą jakby przyszłe dwa odcinki poświęcone, więc możecie już wyczekiwać.
Afrodyta się bawi tutaj z Dorisą, z Doriską. Mamy kogoś pod ręką. Ty jesteś, zostaw ten kibel. Posprzątaj to i wtedy będziesz mógł załatwić swoje potrzeby. A ja już wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnych produkcjach u mnie na kanale.